Widzowie, dzisiaj nagrywać odcinek z dużego placu. Jest jeden na duży plac. Rowerem oczywiście. Takim zielonym, moim. A z tyłu do siódemki, a z przodu do trzech. No, tylko dotąd. Jak razem to do 10 i mieli do 9, ja mam do 10. Idziemy to mamy. To nie tak. Oj! O to się pójdę. A! Sypimy, sypimy. Witamy do altany. Coś szpikowanego. A dzisiaj jechałem sobie tu na boisko. Sobie tutaj pozbierać. No. Tutaj miałem takie obciążenie. O. Ściągnę to. Mam to tu. Tylko muszę to ten naprawić. O. O. Jesteśmy. No fajnie mi teraz się nagrywa. Jak jestem gdzieś indziej. I lepiej mam ten nagrywanie. Lepiej mam. Wcześniej takiego nie miałem. Fajnego. Patrzcie na mnie. Fajne. Hej, hej, hej. Co się stanęło? Ale to musimy użyć. No. Dzisiaj zrobimy jakieś... Czekajcie. 2 godziny tutaj. Wiadomo. Będzie ten. Będzie fajnie. Czekajcie, ale co się stało. Odpuść.
Jest godzina 10:37, a jak wyszłem, to było 10:30, jakaś 35. No, a teraz mam, tak można sobie ustalić u mnie. Ja sobie, o, od razu lepiej. No. Tutaj jest taka ta, już jechałem. Tu jest mój rower. Nie, blisko. Tak. A tutaj jest boisko. Tutaj disco. Tam o. Słuchajcie, widzowie, tam o. Jak widzicie tą bramkę, nie? To ona, ja nią wam nie polecam grać. A jak się tam